Zaczęli przed sekundą. Dobrze, Artur mówi, koncentracja. Rzut rożny. Ach, brawo! Cieślinio z Rafałem na raty. Brawo. I Wania. Rzut rożny. Oj, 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 tam się uciął. I całe szczęście, że to tam nie wlazło. Przemek. Nasz libero. Jest Bugi. Paweł Bugi w swoim stylu. Zrobił miejsce. Przemo. Przemo bomba. Dobrze. Miał być lizier wpadający. Bramkarz gości w czapeczce bez rękawiczek. Trzeba go zaskoczyć. O. Aj, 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 aj. Brawo. Piotrek poprawił swój błąd. Klasowy obrońca nam się robi. Z naszego solenizanta. Pozdrawiamy i składamy najlepsze życzenia urodzinowe. Stu bramek w zespole Old Boys Derby.
Adam wyżej, Adam wyżej! Wypadł!
Janek mknie w słońcu. Strzał. Ach! To są, to jest to właśnie. Próba zaskoczenia bramkarza. Dawaj, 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 Janek, dawaj jeszcze. Ajajaj, odbiło mu się to jak ode mnie się odbija dzisiaj. Strasznie. Dobrze, Rafał broni.
Do środka, teraz do środka.
Tak, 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 Janek, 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 brawo, brawo, Janek. Tak, brawo!
I jedziemy dalej. Coś pięknego, wyrównanie. Brawo Janek, wreszcie się przełamał. Pierwsza bramka od nie wiem ilu już meczy, bo już nie liczyłem. <clears throat> Ale to na następny mecz statystykami się lepiej przygotujemy.
Do Krysia, do Krysia, Bartek za nim.
Teraz ustanie, Jarku. Dobra.
Adaś, lecisz!
Adaś leci, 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 Adaś! Aj, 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 aj. Było blisko. Coś pięknego. Ciśniemy ich, ciśniemy. Ciśniemy. Będzie to środkowanie na Janka? Nie ma. Tu jest na Marcina do tyłu. Marcin uderza! Pięknie znaleźliśmy już jakiś sposób na nich. Strzały z daleka. Strzały z daleka. Przynoszą swoje. Przeciwnicy bardzo dobrze rozgrywają tą piłkę, wychodząc ze, ze swojej połowy. Bardzo ciężko jest im zabrać. Grają dokładnie do nogi. Ale właśnie. Bugi, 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 bugi. Jej, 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 ale szkoda tego. Piękne to było. Brawo Marcin! Brawo, brawo Radek Marcin. Brawo, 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 brawo. Coś pięknego, tak jest. Ach! Świetna akcja. Szybkość, technika, nieustępliwość. O, zmienili bramkarza.
Panowie, zmiana bramkarza!
Zmienili bramkarza. Skończyły się nasze gole na wyrównanie i w drugą stronę. Teraz trzeba będzie się namęczyć. Bramkarz weszło F M, koszulka. Więc wsparcie od strony weszło, weszło na boisko. Co tam ten Bęben coś komentował? Dobra. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Orły nas atakują. Biało-czerwone. Dzisiaj się ubrali na biało-czerwono. Jezus kochany. Jakie mamy szczęście. Coś pięknego wreszcie. Uważaj, uważaj, Bugi! Ach. Znów wyjście nie udało się. A oni sobie dokładnie grają. Od nogi do nogi, proszę bardzo. A teraz to dobre to było. Skomentowałem akurat w tym momencie, kiedy popełnili taki karygodny błąd. Ach, coś pięknego. Prawie. Było blisko. To był ten podający. Przemysław Biały. Polska. Ach. Dawaj, dobra.
Bo to było po chałupach.
No.
Jest, dobrze!
Dawaj, Karol!
Tak, jedną.
Wideo rejestrację dawaj! Czy tam relację?
To nie to boisko.
Szybciej Bartek gra! To jest szybki przerzut! Daj do środka tu! No! Dawaj, Jadek, dawaj! Jadek, druga!
Panowie! Jeszcze raz zobaczę, któryś tam gada, to będzie biegał!
Nie no, mówię krzyczeć.
Dawaj, dawaj, na główkę. Dawaj na przewrotkę. Dawaj na przewrotkę.
No, z alergią.
Jadek nie ma siły, to daj Rikiemu!
Jeszcze tylko nam brakuje Nirka Iglesiasa w teamie.
Daj, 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 daj! Wstawaj, Ryki, wstawaj!
Dawaj, daj, daj, daj!
Super!
cztery pięć. A było zero cztery, więc wiesz.
Jak, jak w tych butach, dobrze, dobrze.
Moim marzeniem jest prowadzić kobiecą reprezentację. Się cieszyć.
Ja ostatnio sobie włączyłem te, te atletyczne,
Brawo Jaro, brawo, lecisz, graj! Walcz tam, gryź!
O!
Brawo! Super! Brawo! Ładnie! Old boy! Derby! Brawo, i tak trzeba grać.
Patrz butem, kurwa. Faul!
Źle zrobiliście, to Ryki powinien przejść do środka, ty na prawo.
Hmm.
Riki, podejdź!
Druga, druga! Ej, tu jest cała strona wolna!
Prawy, prawy!
Jaro, cofnij się do przodu, w tą stronę, no bo tam ci nikt nie poda.
Ojej!
dwudziesta piąta! Dobra, gramy, gramy!
Jaka składanka? Cały album studyjny.
Uwaga! Został! Dawaj, dawaj, Jaro, wstawaj!
Panowie, stanęliśmy!
Rafik, jakaś zmiana?
Ale podejdź, panowie, zobacz! Podejdź do obrony! Gdzie wy poszliście tam?
Seba! Się wkurwił. Oj.
Brawo, Janek!
Wracasz na stanowisko D J-a?
Stanę, dzięki.
Bardzo.
Dobrze, dobrze, masz pusto!
Tak!
Nie cały, zostałem.
Dawaj, Bugi, czwarta!
Tak jest!
Dobij, dobij!
Czwarta!
Gocaj!
Dawaj!
O kurwa mać!
Graj, ustaw się, ustaw się!
Wejdź ktoś za niego!
Gramy, gramy, gramy! Graj, graj, Bugi do przodu!
Brawo, Przemek!
Ja, Piotruś. Brawo, Adam.
Odwróć się, odwróć się. Trzech was jest, trzech, chodź!
Idź, Piotrek, do przodu, do przodu. Brawo! Strzelaj! Dobrze.
A do środek chodź!
Brawo!
Cześć tak jest, cześć tak z lewej! Maciej w środek idź!
Tak! Ależ bramka od poprzeczki, coś pięknego.
Ale brama.
Uderzenie meczu.
Bez podpałki, teraz gramy dalej!
Brawo!
Bugi idź linie! Spokojna linia! Jest, daj mu, daj mu jeszcze raz! Idź piłką, piłką, później jeszcze raz.
Piotrek do tyłu. A dobra, pięknie! Uderz! Tak!
Dobre, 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 Adaś, dobrze.
Dobrze!
Bez straty, dobrze.
Możemy się ustawić.
Adaś, środek teraz, środek, pakujemy się. Od połowy! Łapać swoich w połowę!
Brawo, Marcin.
Widzę gościa, widzę gościa, ma nasi dwóch właśnie z tyłu. Z tyłu dwóch ludzi jest.
Brawo! Aj, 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 aj. Szkoda tego.
Spokojnie, bez podpałki, ej!
Coś pięknego.
Ryki w środek właśnie. Ryki do środka.
Cofajcie się!
Wróć, wróć!
Druga strona! O kur... Ale fart. Ale mieliśmy teraz fart.
Ej, ej!
Ach! Cofaj, cofaj, Piotruś, cofaj! Cofaj, Piotruś! Brawo! Cudownie. Adam, Adam, Adam. Tak!
Zmiana ktoś! Bo ty jesteś na prawej stronie. Jazda, panowie!
Uważaj, Bugi.
Dawaj, dawaj, podejdź Janek do niego, podejdź! Bartek, cofaj, cofaj. Janek, Janek, dziewiątka, dziewiątka twoja!
Uff, brawo Bartunio, klasa.
Dobra.
Ojej, jest, super. Szczęście też nam musi sprzyjać w końcu.
Panowie, rożny jest, kryjemy! Bartek, Bartek z tyłu! Brawo, Rafał! Drugie masz!
Strzelaj! Ach! Pięknie. Prosiło się o lobik, ale to jest wręcz niewykonalne, trudne. Janek, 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 nie da rady Janek. Oj, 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 będzie trzech na dwóch, na jed, dwóch na jednego, aj nie, nie, tak!
Chyba tak, a co?
To cię zmienię przy kamerze.
Ale kurwa fart.
Chcesz, to daj już.
Spoko, no mam doświadczenie. W ogóle myślałem.
Żeby starczyło nagrywać tylko?
Hmm? Nie, nie, to swoją drogą. Myślałem jeszcze... Kurde, w ogóle skurcz mnie złapał. Żeby... Żebym przyniósł laptopa przy okazji. Przyniósł ze dwa telefony nieużywane. I, i laptopem, wiesz, na laptopie przygotować templatkę, żeby był timer, wynik.
Nagrywać?
Może nawet jakaś plansza ze składem.
I
Ile czasu jeszcze?
pięć minut siedem.
sześć minut.
Uśredniłem.
No.
I po prostu wiesz, żeby to było tak naprawdę na, na bogato przy którymś meczu w ładną pogodę.
No.
Bardziej jako pokazać, że umiemy.
No zrobić. Bo umiemy, tylko...
No, tylko się nie chce, wiesz, nosić laptopa, konfigurować O B S-a, streamować, to, to jest, to jest trochę roboty. Przygotować grafiki, templatkę, wynik, to jest, wiesz. Wchodzę!
Chodź, bo już nagrywał, odpoczniesz.
Zostaw, zostaw Radkowi! Zostaw Radkowi!
Kurwa, ja bym wszedł teraz.
Radzio, Sawicki. Ale Adaś niech się przyda. A czemu Adaś kameruje?
Proszę. Przepraszam, to nie jest orgazm.
O, panowie, panowie, panowie!
Ziemią, mocno ziemią! Jarek, w krótki słupek, w krótki róg! W krótki! Nie tak, kurwa mać!
Siły!
Sawicki! Ja bym to wykorzystał!
Panowie!
Trzymaj, trzymaj, graj spokojnie!
Mamy czas jeszcze, pięć minut jest! Do piłki! Brawo, dom! Lecimy!
Panowie!
Budzimy się! Dawajcie!
Gramy, gramy to!
Kto podawał, panowie, kto podał? Kto podawał teraz?
Wróć!
Kamil to jest szkoła hiszpańska.
Na pozycję!
Chłopaki! To jest tylko bramka jedna!
Jedziemy!
O kurwa. Bugi zamieniarka, bugi zamieniarka już teraz. Kurwa, zamień go. Szybko, Jarek, Jarek, zejdź. Zejdź szybko, zejdź szybko.
Jak tam Bartek grałeś coś?
Musisz, Artur! Dobra, jeszcze raz do góry, głowa, głowa, głowa! W linię, w linię, daleko, w przód, w przód, w przód!
Ile czasu?
Ile czasu? Buki, jedź z nim, jedź z nim, Buki.
dwadzieścia dwa.
Ile?
dwadzieścia dwie minuty już minęło. Brawo, Rafał!
Rzucaj się! Brawo! Brawo, Kubia! To klasa, to klasa.
O Jezus.
Czasami trzeba postraszyć napastnika.
Hola, señor!
Brawo, Artur!
Super! Super! Adam, strzelaj!
Ach!
Lecimy, lecimy, panowie!
Brawo!
Czekajcie panowie chwilę.
Jakąś zmianę jeszcze szybko.
Piękne wykradanie czasu.
Podbiegnij! Podbiegnij!
trzydziesta szósta!
Oj, oj, oj.
Dawajcie do złotej i chuj, kończymy.
Daj Daniela, daj Daniela, daj Daniela od razu.
Ostatnia akcja! Jeszcze będą mieli akcję. Jeszcze po rzucie wolnym. No to na ostatnie sekundy. Niesamowite. Czy sensacyjna wygrana? Czy trochę będziemy zawiedzeni, ale remis. Bo przecież wyszliśmy na prowadzenie. Było dwubramkowe.
Brawo. O kurna, jeszcze myślałem.
Tak jest!
Jest!
Coś pięknego, zajebiście.
Brawo, Jarek! Super! Old boy!
Dobra, graj! Graj! Ale wyjął, kurwa. dwadzieścia po chyba. Karol, ja słyszałem, że jak jebniesz, to na trawę tam cycuszek będzie.
Wróg publiczny numer jeden.
sto lat, mordo. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Zdrówka, szczęścia, pomyślności.
Ale dobra, już możesz, kurwa, co ja koń jestem, że mnie klepiesz?
Nie no. Konia to ja mam na
Dlaczego nie?